Peace, ludziska, witajcie bardzo serdecznie, Nygusko, a to jest <clears throat> urodzinowy Open w FIFA 20. Dokładnie tak, urodziny FUT dzisiaj wjechały. Ja dopiero o 22 otwieram paczki, nie miałem przy tym możliwości, także nagrywamy sobie to dzisiaj bez kamerki wyjątkowo, dlatego że kamerka w nocy się ścina. Także odpalamy teraz opening. 13 paczek mamy do otwarcia, także tutaj będziemy otwierać. Co? Nagrywam. 13 paczek do otwarcia, mamy w FIFA 20, to jest mój składzik taki na ligę weekendową, zobaczymy, jak to siądzie, czy w ogóle siądzie, bo zapisałem się do ligi weekendowej, a w ogóle nie grałem, to tam swoją drogą. I 13 paczek, wiadomo, że jeszcze weszło SBC, więc to tam zrobimy później. 13 paczek, może ta 13 będzie szczęśliwa. Już urodzinowe skiny wjechały, także może jakaś urodzinowa karta wjedzie, no zobaczymy. To się wszystko kameruje, także tutaj nie, zobaczymy, czy coś fajnego siądzie. Podobno wszyscy mówią, że drop jest obniżony podczas takich eventów, także nie ma na co liczyć. A może karta urodzinowa akurat wypadnie, a może wpadnie walkout. Ale mamy fajne loading screeny, ale w sumie to nic poza tym. Bo <clears throat> mamy tutaj dosyć słabą paczkę, wymienną co prawda, ale słabą. To są te paczki najsłabsze, takie, które o, Electrum Premium, takie paczki lipne, te najlepsze zostawmy sobie na koniec. O, boardy, czyżby walkout? Niestety nie. Ale Hiszpania. N. Morata albo Diego Costa. I ten bębenek urodzinowy pięknie nam zagrał. Morata. Czy on jest wymienny? Jest wymienny. Czy mamy gdzieś tutaj? Nie mamy. Dobra. Irlandczyka, tak patrzę. O, Morata nawet fajny. Znaczy Morata w sumie nie ma fajnej ceny, ale muszę go sprzedać na szybkości, dlatego że potrzebuję coiny, żeby zrobić sobie paczka 100K. Ale dobrze, dobrze. Wiemy co i jak. 20 koła. Paczka. Electrum Prime. <clears throat> Lecimy tutaj. Zobaczymy. O, też boardy. Bardzo ładnie. Walkout! Uwaga! Uwaga! Belgia! SN! Czy to jest Mertens? To jest wymienny Mertens, proszę państwa. Bardzo ładnie. Ty mam nadzieję, że on jest wymienny, bo jeżeli nie, to jestem w kompletnej dupie, dlatego że mam Mertensa w drużynie i on jest niewymienny. Także jeżeli on jest niewymienny, to jestem dosyć mocno w dupie. Aha. No to super. To jestem w tyłku troszeczkę. Mocno. Co mam z tym Mertensem zrobić? Niewymienny Mertens. Moje państwo, niewymienny Mertens. Musimy go gdzieś przeznaczyć. Nie wiem, w jakimś SBC. No nie wiem.
Gdzie bym go musiał dać? Z karta 8-7, także w sumie trochę szkoda. Özil. Trochę szkoda jej nie wydawać. No, Özil ma słabą kartę. Pracowitość średnia niska? What the fuck? What the fuck, jej? Sancho jest dosyć kuszący, ale nie chciał Bundesligi. On też ma pracowitość średnia niska, więc dosyć słabo. No trudno, nie mam gdzie tego przytopić. Opening z openingiem. Nie mam z tym Mertens zrobić. No muszę quicksell, no. Nie chcę tego robić, ale muszę. Nie mam gdzie go dać, no nie wiem, gdzie mam go dać. Tamtego Mertens też ma niewymiennego i w zasadzie <sighs> trochę lipa, nie? FUT 09, jakie są wymagania? Małe. Fuck, no akurat musiał być walkout Mertens, no. Dobra, trudno, no nie mam, no nagrywamy, więc niestety, ale quicksell. Jedziemy dalej. Jak był wymienny, byłoby super, ale nie jest. No jest jakiś walkout, no nie mogę powiedzieć, że nie było. Ale czemu Mertens? Ale okej, jest kolejne boardy. Niestety nie ma walkoutu. Anglia. Czy jest Pickford? Tak jest, to jest Pickford. To jest Pickford. Na razie jeden walkout, który musiałem squicksellować. To jest zmienna paczka? Oczywiście, że wymienna. Pickforda sprzedamy od razu. No potrzebuję coiny. Dlatego sprzedaję tych piłkarzy czym prędzej. Jorginho też go sprzedamy za jakieś tam. Ale Jezu, ale te karty są tanie, co to się stanęło? Aż te karty takie tanie. 9 paczek zostało, więc jeszcze sporo. Jeszcze twórzmy dwóch rzadkich piłkarzy. Nie, dwóch piłkarzy. Electrum Prime. No jeszcze mamy sporo. Nie, to jest akurat bez żadnego walkoutu, a fajnie zrobili to wejście urodzinowe. No tu bez szału. Też duplikat niewymienny. Electrum Prime. Lecimy jeszcze. Zobaczymy. O, kolejny board się szykuje. Może kolejny walkout. Kolejny walkout, uwaga. Jaka narodowość? Niemcy. SPO. Czy to jest Marco Reus czy Brandt? Brandt, dlaczego taki troll? Dlaczego taki troll? Dlaczego nie Marco Reus? No trudno. Wymienna? Wymienna. Może coś kosztować? No proszę.
4000 coinów, zawsze coś. Wystawmy go za tyle. Potrzebuję kasę. Szkoda, że to nie jest Royce, bo był dużo droższy, no ale. W ogóle Trippier, UEFA, Ndombele. A ten Trippier może też być coś warty. No właśnie, 1000 coinów. Nie, zostawię sobie go tak SBC. Dobra. Lecimy dalej. Jeszcze 7 paczuszek. Dobrze. Dwóch piłkarzy 8-3+, też fajna paczka. Z wczorajszego SBC. Czy będzie walkoucik? Niestety nie. 8-3. 8-3 plus dwóch piłkarzy i 8-3 plus karty. Także tutaj. Chociaż Iago Aspas i Martinez to dobre karty. To akurat okej. To spoko. Mega paczki. Same lepsze paczki nam zostały. Paczka rzadkich zawodników i mega paczki. No dobra. 6 paczek. 6 grubych paczek. Zobaczymy. Nie ma żadnego walkoutu, więc skipujemy. Jeżeli nie ma nawet boardów, to skipujemy od razu. Wymienna paczka. <clears throat> Jeżeli tu nie ma żadnego Szkota, a wygląda na to, że nie ma, to sprzedamy wszystko chyba, co tu jest, bo potrzebuję coiny. O, katalizator sobie zostawię. Albo wystawię, bo kosztuje 3000 coinów. A reszta chyba pójdzie w świat. Kontuzja, kondycja jedna. No, ile stanę kasy? 6000, no muszę to zrobić. <clears throat> Potrzebuję coiny. Potrzebuję i to bardzo. Dobra, na razie, no nie było, no na razie średnio, no tylko Mertens, nie było karty urodzinowej. Też uwaga. Niestety bez walkout. Włochy. SO. Lazio. To jest Acerbi <clears throat> 83. Wymienna? <coughs> Sorry, wymienna. Bender. Kosztuje 1000 coinów. Też musiałem chyba squicksellować tę paczkę całą. A potrzebuję tu i teraz SPO na SP. To jest spoko karta, bo kosztuje 3 koła. I to jest spoko. A reszta na Quicksell. O, 30 koła, o to mi chodziło. Potrzebuję pieniądze na jedną paczkę 100K. Tam w tym zadaniu Irlandczyków. No jeszcze mamy 4 fajne paczki, także jest szansa na jakiś boom. <clears throat> Jest szansa na jakiś boom, ale czy ten boom nastąpi? To jest pytanie. Kolejny, kolejny board, ale czy walkout? Urodzinowa karta. Chyba to jest to. Argentyna. SPO. Tak jest! Mamy kartę urodzinową. Jakby nie patrzeć. Gaitan 85, więc nie mogę narzekać. Jest karta urodzinowa. 85 Gaitan. Fajna karta swoją drogą. 8-5. 8-6 tempa, 8-2 strzałów, 8-6 podań. Fajna karta. Liga francuska. Niestety nie bardzo pasuje do mojej Dywizji. Ile kosztuje ten Gaitan? Ciekawe. Nie mogę teraz tego sprawdzić. 30 koła, no taniutki jest. Ale karta urodzinowa jest. No nie mogę powiedzieć, że nie padła. Fajna karta, podania całkiem ok. 5 gwiazdek sztuczek. Podania gdzie ma? Ale długie podania, no spoko. Spoko karta. Jako zmiennik myślę, że ok. Karta urodzinowa wypadła. Jeszcze 3 paczki do końca openingu. Także no nie jest źle w sumie, nie jest źle. Jest dużo kart. Która musiał być quicksellu, bo potrzebowałem coiny. Niestety bez walkoutu tutaj. Czy to jest Ilicic? Tak, to jest Ilicic. Zgadza się. Poza tym nikt więcej, niewymienna paczka, więc wrzucamy tylko piłkarzy do składu. Jedziemy rzadkich zawodników, jedziemy mega paczkę. Może coś jeszcze z tego, jakiś walkoucik nam wydropi. Chyba też board, tak mi się wydaje. Niestety bez walkoutu znowu. To jest Strap 83. Tak jest. Tak jest. Wymienna paczka, co prawda, ale zostawimy sobie tych piłkarzy. Przydadzą się. Mega paczka. Ostatnia paczka dziś. Zobaczymy, co w niej. Nawet nie ma boardów, także najlepszy traf to był Mertens, którego musiałem przepalić. Mam nadzieję, że tu był jakiś ten, gdzieś się mi trafił. Irlandczyk, zobaczymy. Tak czy inaczej spoko, karta urodzinowa wpadła, więc będzie jakiś tam super sub, super zmiennik tak zwany, więc bardzo, bardzo okej. Te karty myślę, że squickselujemy. Cyk. I cyk. Także dziękuję serdecznie, wbijajcie na streamy i opening urodzinowy nie były złe, fajne karty wyleciały, także spoko. Trzymajcie się, na razie.